Że tam napisane. Jest na, to się brzmi, to się wydaje, Zegfried, nie grałeś w to, prawda? Już ci powiem, bo to jest tak wiadomo, każdy jest cwany teraz i każdemu chce się dojebać. Ale normalnie, jak najeżdżasz na to, to widzisz tooltipy. Dopiero potem się pojawia to, to jest masakra. Tego nie widać, że się przewija, tak? Szkoda gadać. Ale to wszystko w ogóle powinno być na jednym ekranie. Klikasz postać i żeby mieć wszystko tutaj, musisz wchodzić w 5 ekranów. Już w ogóle mówię o takim paradoksie jak refleks, gdzie masz 3 bronie rodzaje, to jest wszystko zrozumiałe, ale to powinno być po prostu taka proste, małe, jebane drzewko. Rozwinięte te drzewka, po co to jest takie duże? Rozumiem, że nie wiem, na konsoli nie zobaczysz. To już, mają teraz telewizory 4K. To jest, po prostu to mnie tak wkurza. To mnie tak irytuje to. Chcę sobie sprawdzić i już po prostu nie patrzę na obrażenia, to jest masakra. Statystyki i mam efektywne obrażenia, taki brzydki wykres gówno znaczący, który też się przesuwa, ale to jest jeden z dwóch, trzech, czterech ekranów, który i tak nie powie mi, inne ma udźwig. Inne to bo po prostu było tak, Karol, zostały nam jakieś statystyki, co z nimi zrobimy? Dodaj okno inne i wpierdol to tutaj. Tak to wygląda, to jest po prostu masakra. To jest dramat. Raz, dwa, trzy, cztery ekrany, na którym i tak nie ma informacji, jaki mam poziom skradania. I to się przesuwa, patrzcie, tak lekko do góry, bo nikt tego nie testował, tak? Tutaj jest jakieś ruchome i ten. I ten. Najgorsze jest, że nie ma cały czas, gram na build ninja i nie wiem. Wiem na przykład, mogę sobie wziąć kartkę, notatniczek i sprawdzić, że jak mam opanowanie i mam skradanie się, o, to jak przytrzymam tutaj, to zmniejsza szansę na wykrycie o 0,5 na każdy poziom. Więc mnożymy przez 10, to mamy 11, tak, mamy 10,5 w tym momencie procent szans na wykrycie. Ale nie wiemy tego oficjalnie, bo są jeszcze potem modyfikatory, z tego co rozumiem, gdzieś tutaj. I to jest makabra. To jest dramat. Po prostu serio. Ja nie wiem, czy testerzy to są, czy oni mówią, nie, dobra, będziemy mówić, zbanują. Ale po prostu nie wiem po prostu, jak tego można było, nie wiem, ktoś to testował, że bał się, że go kierownik, bo się wydaje, że bali się, że kierownik ją krzyczy, tak, że chodził tam jakiś wielki boss działu i się nie chcieli mówić tak, ej, to jest spierdolone, Pawełku, weź powiedz szefowi, nie, ty mu powiedz i okej. Tak, bo nie było, że tam kurwa, 5 lat robimy tą grę i nie mamy jebanego tego, nie? Cały czas się pierdoli druga misja. Na stówę, bo nie widzę innego powodu, to zgłaszasz takie rzeczy, to wisi.
Ej, spokojnie. Musimy pogadać.
Pracujesz dla Yorinobu Arasaki?
Podobno game director kompletnie nie ogarniał całego procesu. No właśnie, chciałbym poznać, jaka była prawda. Tak szczerze ktoś powiedział, czy Kiciński powiedział, tak, że powiedział, że ten, może żeby, nie wiem, kiedyś zażył za dużo leków dla mamy i uznał, że pierdzieli akcjonariuszy, tak, i opowie wam wszystko, co tam zrobili i ten. Nie, bo kurde, koncepcja, patrzcie, to jest tyle ładnych rzeczy, nie?
To jedziemy cię, słyszysz?
Panie Karolu. No ale niestety interfejs, nie wiem, jak to przeszło. Jedyne wytłumaczenie to, że to jak zatrudnili jakiegoś, nie wiem, córka Kicińskiego na lekcjach plastyki im to zrobiła. W sensie to jest bardzo ładne, tak, że dziewczynka się starała, ale to kurde, ona tego nie testowała. To jest kurde, może nie wiem, jakimś tam Barbie zapierdala na koniu. To przejdzie, ale tutaj to jest przecież męczarnia. Jak siedzisz, robisz 60, załóżmy, że gra jest na 20 godzin, nie? No to przecież to jest męczarnia. Po 5 godzinach żygasz, po 20 jak musisz się przeklikiwać, no to jest straszne, to jest przerażające.
Opór nie ma sensu!
A my weźmiemy motocykle.
Co z tego powstało?
W porządku. Kang Tao stracili kontakt ze swoją AV-ką. Prawdopodobnie już jej szukają. Lepiej się pośpieszcie. Ale pana, odbierzesz ten wóz, prawda?
No. Obiecuję.
Co to za składane ciało jest swoją drogą?
Zbierajmy się, zanim przyślą tu jakieś służby ratunkowe.
Tego nie widziałem jeszcze. Co to powstaje? To jest jego korpus? Jest gość, który w moich rękach nadmuchuje się. Może ma kombinezon ciśnieniowy jakiś, tak? I jest nadmuchiwany. Jak się go odkłada, to się kondensuje. Tak? Znacie się? Tak te ryby z głębin, które wypływają, są takie rozdymane.
Dość miasta, to nakupujemy żarcia w puszkach. Zalejemy termosy kawą, whisky i ruszymy w trasę. Byle dalej od tego całego syfu.
Brzmi jak fajna przygoda.
No. Ale on nie żyje.
O Boże, nie!
Kurwa, Witon. Wszystko jest takie popierdolone.
Wiem.
Zaraz, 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 CDP.
Ale hej, ty żyjesz. I pamiętaj, że masz jeszcze parę spraw do załatwienia.
Coś tu...
Tak.
<laughs>
Żebyś kurwa wiedział.
Ciągną ją.
Z tego lotniska został tylko spękany beton i przerdzewiałe blachy. Jeśli myśleli, że stąd zawiadomią swoich, to się kurwa zdziwili.
Ona jeździ na linię, ją ciągną za motocyklem, tak?
Tylko ostrożnie.
Nie wierzę w to.
To za naszych kutasy!
Dorwijmy ich! Ślady prowadzą za to wzniesieniem do starej
A!
Ta informacja powinna zaniepokoić każdego rozsądnego inwestora.
stacji benzynowej. Idę o zakład, że tam trzymają Hermana.
Militech zachłannie ciągnie wielki smoczek, którym jest Kapitol. Jeśli w Waszyngtonie coś pójdzie nie tak, będzie boom!